Rozpędzony ostatnio Mateusz Kubiszyn. Nie no, nie uciekaj, spokojnie, nie, nie gryzie. Przede wszystkim Mati, świetna walka. Pierwsza runda taka, że tak powiem, na rozpoznanie, czy gdzieś rywal zaskakiwał, bo jeszcze miał siłę.
No wydaje mi się, że mm, trochę rywal jeszcze e, inaczej, powiedzmy, walczył. E, ja też miałem takie założenie, żeby w pierwszej walce, tak powiedzmy, rozpoznać troszeczkę luźniej, troszeczkę bardziej na wstecznym, pobawić się, wyczuć go, a później już po prostu stanąć na środku ringu i, i cały czas nie pozwalać mu dojść do, do jakiegoś tam głosu większego.
Oj, ale co by nie powiedzieć, chyba na te techniki twoje obrotowe był świetnie przygotowany, bo kręciłeś się, kręciłeś, a w końcu nic nie zakręciłeś.
E, może to ja nie byłem na tyle przygotowany, żeby odpowiednio kręcić, a nie tyle, że on dobrze odpowiadał, tak, no... E, nie czułem jakoś tam, żeby to było na sto procent wchodziło. Próbowałem, ale to było takie siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent. Summa summarum, próbowałem, ale no to nie dochodziło do właśnie celu.
Słuchaj, e, ostatnia walka w boksie, zwycięstwo przez T K O. Teraz dwa tygodnie później masz walkę w kickboxingu, więc za tydzień znowu chyba Mistrzostwo Polski w full kontakcie. Tempo zabójcze.
Tak, tempo zabójcze, aczkolwiek e, też wszystko z głową staram się robić, tak? E, wiem o tym, że no to jednak to są sporty walki, e, musimy szanować swoje zdrowie, więc po prostu tak, boks w miarę łatwa walka, e, tutaj też ta walka nie sprawiła jakichś tam wielkich trudności, e, też jakoś nie forsowałem tempa i nie szedłem jakoś tam na zabójstwo, żeby po prostu urwać głowę i tak dalej, chciałem to zrobić spokojnie, z racji takiej, że za tydzień Mistrzostwa Polski, później kolejne wyzwania, no wiadomo, jeżeli coś, jakaś kontuzja by była, coś bym się źle poczuł, no to bym odpuścił, nie? Ale póki co jest dobrze, więc jedziemy dalej.
Słuchaj, pierwsza walka w klatce w twoim wykonaniu, bo, bo nie przypominam sobie, żebyś już e, walczył oprócz Łukasza Radosza e, w, w klatce.
Dokładnie. Pierwsza walka była z Łukaszem Radoszem na Fight Exclusive Night. Teraz tutaj druga walka, e, ale mimo wszystko wolę walczyć w ringu. Jednak tam się czuję lepiej, więc zobaczymy co dalej.
Słuchaj, no to zapytam cię jeszcze o ten boks, bo jest w Poznaniu Damian Ławniczak, no na pewno ci znany człowiek, bo bardzo blisko związany z K K S-em. Nie, nie podszczypuje cię, żeby gdzieś tam w tym boksie zająć się zarabianiem pieniędzy, no bo jednak ci jego bokserzy wyjeżdżają, walczą, zdobywają pieniądze, może nie tyle co, co, co rekordy, ale jakieś doświadczenie i pieniądze są.
E, tak, no jakby nie patrzę, z Damianem należymy do jednego klubu, jest to mój dobry kolega, powiedzmy tak też po jego namowach coś tam zacząłem więcej robić w tym boksie zawodowym. Zobaczymy co dalej, no powiedzmy boks traktuję jako jakiś tam dodatek, jako na razie jeszcze udoskonalenie, jakoś tam szlify techniki. Jeżeli jakieś tam fajne propozycje po kolei będą się pojawiać, no to czemu nie? No, nie nastawiam się na to, żeby zarabiać pieniądze, tylko nastawiam się na to, żeby się bawić tym, działać. No co by nie było, jesteśmy sportowcami, więc róbmy sport, a nie zarabiamy pieniądze. W kickboxingu tego nie ma, więc, więc po co nam to? Bawmy się.
Czyli rozumiem, że walki z Diablo Włodarczykiem byś nie odmówił, jakby przyszła propozycja.
E, jasne, jasne, no. To byłby dla mnie mega zaszczyt, mega e, uznanie i docenienie, nie, mojej osoby, tak? No jestem na początku tak naprawdę jakiejś tam, nazwijmy to, kariery bokserskiej, e, więc no czemu nie, no bardzo fajna przygoda, e, myślę, że postawiłbym jakieś tam warunki, na pewno byłaby pewna mobilizacja i motywacja do tego.
Sezon motocyklowy już rozpocząłeś w tym roku?
E, jaki sezon?
Motocyklowy?
Motocyklowe jasne, jasne, już e, nabiłem paręset kilometrów, e, dość późno tak naprawdę, ponieważ nie miałem motocykla w Poznaniu, był w, e, w serwisie, e, powiedzmy zimowym, e, ale koniec końców e, odebrałem swoją furę i, i cały czas śmigam, także i chłopaki z Game Over Cycles mi pomagają i oczywiście Harley Davidson, więc wszystko działa jak należy.
No i to jeszcze w takim razie na koniec podziękowania dla kogo po tej walce?
No przede wszystkim podziękowania dla e, organizatorów, tak, bo gdyby nie oni, to bym tutaj nie walczył. Podziękowania dla moich trenerów, e, Radka Laskowskiego i Wojtka Kirsteina, bo to oni przygotowują mnie do, do tej walki. E, podziękowania dla moich sponsorów, głównych przede wszystkim, e, wypożyczania samochodów od Crave Auto, Game Over Cycles, e, do tego wszystkiego dokładamy Lalu Catering, który dba o moją dietę, e, Infinifloat, Fabryka Mocy i wszyscy, którzy pomagają mi, a tak naprawdę nie, uwia- nie ujawniają się, bo po prostu robią to z dobrego serca. Oczywiście z tego miejsca też chciałbym pozdrowić e, moją całą rodzinę, moją mamę, tata, e, który tutaj, którzy tutaj są obecnie, no i moją ukochaną dziewczynę Sylwię i wszystkich moich przyjaciół. Dzięki wielkie, pozdrawiam.